Witam na moim kanale Najlepsze ciasta u Heleny. Przepis i składniki na końcu filmu. Ciasto kubusiowe. Składniki: masa kubusiowa, 1 litr soku marchwiowo-owocowego typu w kubuś, np. marchew, jabłko, banan. 2 budynie waniliowe po 40 g bez cukru. 5 łyżek cukru, opcjonalnie, jeśli sok jest mało słodki. Warstwa śmietankowa, 500 ml śmietanki kremówki 30-36. 250 g serka mascarpone. 2-3 łyżki cukru pudru. 1 fiks do śmietany opcjonalnie dla stabilności. Dodatkowo jedno opakowanie herbatników. Wiórki kokosowe lub starta biała czekolada do posypania. Przygotowanie: masa kubusiowa. Odlej pół szklanki soku i wymieszaj w nim proszek budyniowy. Resztę soku zagotuj z cukrem. Do gotującego się soku wlej mieszankę z budyniem i gotuj, mieszając, aż masa zgęstnieje. Gorącą masę wylej na warstwę herbatników wyłożonych w prostokątnej blaszce. Odstaw do całkowitego ostygnięcia. Warstwa śmietankowa. Śmietankę ubij na sztywno z cukrem pudrem i fiksem, jeśli używasz. Delikatnie wmieszaj mascarpone, tworząc gładką masę. Rozsmaruj na zastygniętej masie kubusiowej.
Gdzieś w tłumie znika twój cień.
Wykończenie. Posyp wiórkami kokosowymi lub startą białą czekoladą. Wstaw do lodówki na minimum 3-4 godziny, najlepiej na całą noc.
Twoje spojrzenie to ogień i sen.
Efekt: lekko owocowe, kremowe ciasto bez pieczenia, idealne na każdą okazję.
Wibrują dźwięki, noc się tli.
Życzę smacznego. Subskrybuj mój kanał i postaw łapkę w górę.
Czy to sen? Czy to my? Chwile w rytmie disco wirują jak tornado. Chwile w rytmie disco, tu wszystko jest od nowa. Chwile w rytmie disco, czas płynie, a ja płonę. Sekundy lecą, jakby w trans. W głowie echo, czuję balans. Sercem w chmurach, nogi w rytmie. Chwile lecą w tej gonitwie. Chwile w rytmie disco Wirują jak tornado. Chwile w rytmie disco, tu wszystko jest od nowa. Chwile w rytmie disco, czas płynie, a ja płonę.
Witam na moim kanale Najlepsze ciasta u Heleny. Przepis i składniki na końcu filmu. Ciasto krówka bez pieczenia. Składniki: masa budyniowa, 750 ml mleka, 2 budynie waniliowe po 40 g bez cukru, 5 łyżek cukru, 200 g masła w temperaturze pokojowej. Warstwa krówkowa, jedna puszka masy kajmakowej około 400 g, 250 ml śmietanki 30-36, 2 łyżki cukru pudru, 1 fiks do śmietany opcjonalnie dla stabilności. Dodatkowo około 250 g herbatników maślanych, garść orzechów włoskich lub migdałów do posypania. Przygotowanie: masa budyniowa. Odlej pół szklanki mleka i rozmieszaj w nim proszek budyniowy oraz cukier. Resztę mleka zagotuj. Do wrzątku wlej mieszankę budyniową i gotuj, mieszając, aż zgęstnieje. Wystudź budyń, przykryj folią spożywczą, żeby nie powstał kożuch. Utrzyj masło na puszystą masę i stopniowo dodawaj zimny budyń, miksując do gładkości. Układanie ciasta. Na dnie prostokątnej formy ułóż warstwę herbatników. Rozsmaruj połowę masy budyniowej. Ponownie ułóż herbatniki i wyłóż resztę masy budyniowej. Przykryj kolejną warstwą herbatników. Warstwa krówkowa. Delikatnie podgrzej masę kajmakową, żeby była łatwiejsza do rozsmarowania i wyłóż na herbatniki. Ubij śmietankę z cukrem pudrem i fiksem, jeśli używasz, a następnie rozsmaruj na warstwie krówkowej. Posyp posiekanymi orzechami i mi. Chłodzenie. Wstaw ciasto do lodówki na 6-6 godzin, najlepiej na całą noc, herbatniki zmiękną, a smaki się połączą. Efekt: miękkie, kremowe, z intensywnym smakiem krówki, które rozpływa się w ustach. Życzę smacznego. Subskrybuj mój kanał i postaw łapkę w górę.
Wszystko jest od nowa. Chwile w rytmie disco, czas płynie, a ja płonę.
Sekundy lecą, jakby w trans. W głowie echo, czuję balans. Sercem w chmurach, nogi w rytmie. Chwile lecą w tej gonitwie. Chwile w rytmie disco wirują jak tornado. Chwile w rytmie disco, tu wszystko jest od nowa. Chwile w rytmie disco, czas płynie, a ja płonę.
Witam na moim kanale Najlepsze ciasta u Heleny. Przepis i składniki na końcu filmu. Ciasto 3 bit bez pieczenia. Składniki: masa budyniowa, 750 ml mleka, 2 budynie waniliowe po 40 g, bez cukru, 5 łyżek cukru, 200 g masła w temperaturze pokojowej. Warstwa śmietankowa, 500 ml śmietanki kremówki 30-36, 2-3 łyżki cukru pudru, 1 fiks do śmietany. Dodatkowo około 450 g herbatników maślanych. Jedna puszka masy kajmakowej około 400 g. 100 g czekolady mlecznej lub gorzkiej, starta lub wiórki. Ewentualnie orzechy do dekoracji. Przygotowanie: masa budyniowa. Odlej pół szklanki mleka i wymieszaj z proszkiem budyniowym oraz cukrem. Resztę mleka zagotuj. Do wrzątku wlej mieszankę budyniową, gotuj, mieszając, aż zgęstnieje. Przykryj folią spożywczą i odstaw do całkowitego ostudzenia. Masło utrzyj na puszysto, następnie stopniowo dodawaj zimny budyń, miksując na gładki krem. Układanie warstw. W prostokątnej formie ułóż warstwę herbatników. Rozsmaruj na niej całą masę budyniową. Ułóż kolejną warstwę herbatników i posmaruj masą kajmakową. Przykryj trzecią warstwą herbatników.
Warstwa śmietankowa. Ubij śmietankę z cukrem pudrem i fiksem, jeśli używasz. Rozsmaruj na wierzchu ciasta. Posyp startą czekoladą lub orzechami. Chłodzenie. Wstaw do lodówki na minimum 6 godzin, a najlepiej na całą noc, aby herbatniki zmiękły. Efekt: kruche warstwy przełożone kremami z wyraźnym smakiem kajmaku i lekkością bitej śmietany. Życzę smacznego. Subskrybuj mój kanał i postaw łapkę w górę.
Chwile w rytmie disco, tu wszystko jest od nowa. Chwile w rytmie disco, czas płynie, a ja płonę. Sekundy lecą, jakby w trans. W głowie echo, czuję balans. Sercem w chmurach, nogi w rytmie. Chwile lecą w tej gonitwie. Chwile w rytmie disco wirują jak tornado. Chwile w rytmie disco, tu wszystko jest od nowa. Chwile w rytmie disco, czas płynie, a ja płonę.